Czeburaszka to rodzaj ciężarka wykorzystywanego w metodzie spinningowej, który umożliwia nam dodatkową pracę przynęty na przegubie. Czeburaszka doskonale sprawdzi się przede wszystkim w warunkach późnojesiennych, zimowych i wczesnowiosennych, takich dokładnie jak te, które zastaliśmy dzisiaj nad wodą. Dostępne są czeburaszki ołowiane i wolframowe. Czeburaszki wolframowe są zdecydowanie mniejsze, zachowując tą samą wagę co czeburaszki ołowiane. Dodatkowo są dużo twardsze, a ich powierzchnia jest taka gładsza, połyskująca. Ta twardość przede wszystkim wpływa na akustykę i wydawanie dźwięków w momencie, kiedy czeburaszka wolframowa uderza o podwodną przeszkodę. Wybierając czeburaszkę, warto zwrócić nie tylko uwagę na jakość wykonania samej kulki ciężarka, ale również warto zwrócić uwagę na drucik. Drucik, który nie powinien nam samoistnie wypadać, który powinien być dobrze spasowany, finezyjny, który będzie umożliwiał nam bezproblemowe poruszanie się przynęty uzbrojonej w haczyk. Przynętę, którą chcemy uzbroić w czeburaszkę, możemy uzbroić w hak offsetowy bądź prosty, zwykły hak. Warto natomiast pamiętać, aby to oczko haka było odpowiednio duże i umożliwiające pracę właśnie na przegubie. Budowa zestawu z czeburaszką jest stosunkowo prosta. Mamy przypon z fluorokarbonu, mamy agrafkę. Warto ją zastosować, bo zobaczcie, co się stanie w momencie, kiedy agrafki nie zastosujemy. Dalej mamy naszą czeburaszkę. Z czeburaszki wyciągamy drucik. Warto zwrócić uwagę, w którą stronę przekładamy przez drucik naszą przynętę, a tak naprawdę przynętę uzbrojoną w hak, tak by środek ciężkości czeburaszki był w odpowiednim miejscu, by był on przede wszystkim poniżej środka całego zestawu. To umożliwi nam dobre zaprezentowanie przynęty na dnie. Uzbrojoną w czeburaszkę przynętę wystarczy już tylko zaczepić na agrafkę. No i tak prezentuje się zestaw gotowy do łowienia.